Możecie powiedzieć, wow, Wojtek, drugi miesiąc i drugi odcinek, poprzedni był w kwietniu, czyżby kolejne święto? Ja wam powiem tak, święto pracy. Nie wiem, czemu tak niefortunnie robię te odcinki, ale za każdym razem mi wychodzą w jakieś święta, więc ważne, że są. Dzisiaj gramy w DBD i kontynuujemy pomysł poprzedniego odcinka, czyli wbijam jak najwyższą rangę, jaką jestem w stanie wbić w ciągu miesiąca. Oczywiście miesiąca, w którym rangi są w DBD, czyli od 13 marca do 13 kwietnia. No i to są mniej więcej trzy mecze, które będą najbardziej warte uwagi. W tym sezonie zaczynałem od 13 rangi, ponieważ w tamtym sezonie wbiłem 9. rangę, jak zresztą mam nadzieję, że widzieliście, jak nie, no to zapraszam do tamtego odcinka. A w DBD co miesiąc, czyli 13, spada się o ileś w randze. No i ja akurat spadłem z 9 na 13. I właśnie od tej rangi zaczniemy. Bardzo zapraszam wszystkich na mojego Twitcha, Twitch TV /Jestem Głodny, na którym co piątek o 20 streamuję razem z moimi znajomymi Valoranta, na którego serdecznie zapraszam. No i co? No i zaczynamy! Grave of Glenvale. Ta mapa jest całkiem chillowa. Tam jest pierwszy silniczek, który chciałbym zrobić. Nie, on jest wysoko, on jest na tym samym środku, on raczej... Okej, już wiemy, jaka to jest postać, nie ma problemu. To jest Nurska. Przynajmniej wiem, jak ona działa. Nie, nie grałem nią, jakby ktoś się pytał. Ale wiem, jak działa. Tam się gania, widzę, widzę. Mogę go zdjąć w sumie. Myślę, że to dobry pomysł. Idę go zdjąć. Elo, byku. Znaczy bym ci powiedział, żebyś gdzieś indziej poszedł. No właśnie. Możesz tam iść. Zrobię ten silnik i... Chodź. Wyhealujemy cię. Następna osoba sobie wisi. Znaczy będzie wisieć teraz. Ale za to mamy jeden silnik, który zrobiłem ja. Pyk, pyk, pyk. Wyleczony. Nie ma problemu. Chodź, zrobimy ten silnik. Pyk. I pyk. Chillera utopia i zdjęty pacjent. Nie ma problemu. To musisz stąd uciec. Chodź. A, no chodź, to ci... Nie, wolisz silniczek? Nie ma problemu. Jak wolisz silniczek, to wolisz silniczek. Proponowałem! Proponowałem. Zajebiście, dawaj. Leczymy. No, widzę ją. No a przecież nie wyjdzie na górę, no. A, wyjdzie na górę, to nie wiedziałem. Myślałem, że ona nie może się tepać, tak? Ale widać może. Okej, ciekawe rzeczy się dowiaduję.
Siema. Dzięki, dzięki, nie ma problemu. Schowam się za kaktusem, nie będzie mnie widzieć, nie ma problemu. No i wisi. On na pewno ma nurskolinki, jak to jest nurską. Wszystko nie biegnie tu do mnie, to nie wiem. Tak szczerze. Chodź, byku. To cię zdejmiemy. Pickens. Nie ma problemu. Hook rescue. Dawaj, leczymy go. Nie ma problemu. Czy ten silnik na górze jest już zrobiony? Tak. Jak zrobiony to git. Idę szukać innych. Tu jest silniczek. Siemanko. Nie ma problemu, mogę porobić. Ale że on za każdym razem się pojawia przy silniku. Ja nawet nie zauważyłem, że on tu przyszedł, a jest od razu przy moim silniku. On już drugi raz będzie wisiał. I don't like this shit. O, idzie go uratować chyba. Albo i nie. Tu jest. Idźcie od tego silnika, no. Ja go skończę. Nie ma problemu. Ostatni silniczek trzeba zrobić. Tylko nie wiem, gdzie oni się biją. To jest gorsze pytanie, bo on już wisiał dwa razy. Tu jest. Nie, to nie on. Tam jest silniczek. Tam jest nurska, on tam goni. Oj chuj. No i on zginie chyba niestety. No biblet hump. No ale się zdarza, no każdemu. S! Silnik zrobiony, nie ma problemu. Tu gdzieś jest. Tu widzę ją. Poszło sobie? Poszło sobie. Nie ma problemu. Zapraszam. Dawaj, jebnij. O Jezu, spadłem.
Ona skacze. No i chuj. Wierzę, że mnie podniesiesz. Dawaj, dawaj, dawaj. Idę za tobą. Tam? Git. No nie! W sumie jak mnie walnie, to nawet lepiej. Dawaj! Pyk! No uciekliśmy. Ale dobrze poszło. Zajebiście. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłem, że najrzadziej gram na tej mapie? Gas Heaven Out to Heaven. Mam wrażenie, że to jest mapa, której się najczęściej mi powtarza. Tak mi się wydaje przynajmniej. A najrzadziej mam te zamknięte. Silent Hilla chyba. Okazało się, że DBD uznało, że to jest moja ulubiona mapa od teraz i teraz mam tylko na niej grać. Ale że Ice Queen 28X już leży, no to niezbyt dobrze świadczy. O, Killer jest... Doktor! Fucking shit! On biegnie na górę chyba. O Jezu, doktor na zamknięte mapy to jest coś gównianego, bo on ma promień, który wybudza wszystkich dookoła. Leczymy cię, dawaj. Ale ty jesteś wolny, mordo, wiesz? Nie chcę nic mówić, ale naprawdę. On idzie na górę, gitara, siema. On idzie do nas górą, lol. Pickens! I lecimy go uratować. Siemano, ja idę cię uratować. Że się coś z palcem stało, że tak, przepraszam bardzo. Dawaj, leczymy cię. Dawaj. Ja pierdolę. No. Co ci to da, że jesteś schowany, jak i tak, i tak zaraz tu podejdzie. Według mnie nic. On z góry będę schodził, nie ma problemu. No problemu. Odwrócił się, kurna! Ale mnie tak ładnie ominął. Mam już dwójkę. Trójka randomowo krzyczy. Już dwójka jest po prostu wkurzająca i co chwila masz takie Ale według mnie, ja wiem, że się nie znam i jestem po prostu survivorem, więc dla mnie najlepiej by było, jakby Survivor miał najlepiej, najłatwiej. Ale ten doktor to powinien mieć tylko w przód, to jebnięcie, żeby nie było, że wokół. Albo żeby nie mógł być na zamkniętych mapach, pepowy typy. Dobra, idę sobie otworzyć. O, widzi mnie? Nie widzi mnie, jest debilem. Sia! Tu, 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 tu. Dzięki! Biegnie za mną, co za typ? Siema! Czegoś szukasz, przepraszam bardzo? Bo jeżeli szczęścia, to jest w innym miejscu. Dobra, poszedł sobie. Czy to się zaliczy? Tak w sumie to nie wiem. Ale byłem 10 od niego. Jeżeli nie, to trudno. Ale mam sobie też selfcare'a, więc powinno się zaliczyć teoretycznie. No jak nie, to trudno. Wiem, nikt nie pyta. Dobra, gdzie są silniki? Bo ja nie wiem na tej mapie. Po prostu ta mapa jest mała i w sumie niefajna. Żeby nie dostać tym porażeniem, musisz być po drugiej stronie mapy tak naprawdę. Pyk. Zabawne są skillchecki robione odwrotnie. On teraz rzuci, ja jestem... O, no on był. Mogę go uratować w sumie. Albo ten go uratuje. Ja bym wolał silnik zrobić. Zrobiony. Pierwszy raz wisi. Chillera Utopia, niech sobie wisi. Staram się pójść jak najdalej od niego, żeby tym nie no i dostanę. For 100% dostanę, patrzcie na to. No dawaj. Mówiłem, nie dostanę. Siema! Dobra, idę się podłożyć, elo. No nie, no, naprawdę. Nawet nie wiem, jak tam dojść. Sorry. Ice Queen, sorry, sorry. Zróbmy ten silnik. A, zrobiony będzie. Git. Wyjście już otwarte. Ała. A on idzie i tak do tego. Otwierajcie to. Ja otworzę tamto. No. Pyk, pyk, pyk. Dobra, otworzę, żeby nie było. Otworzymy. Pyk. Dobra, chodź, to cię wyleczę. Chodź, typie, chodź! Nie mogę cię uleczyć. Czemu? Zastanawiam się, czy jest jeszcze po drugiej stronie zupełnie. Jeżeli on będzie kampił, to nie idę. Jeżeli on idzie do nas, to idę.
Nie, to idę. Nie ma problemu. Siema. Dawaj tu. Nie, tamten jest zamknięty. To nie. Nie ma sensu. Gdzie on wrzeszczy tak? Dawaj tędy. Tylko musi pierwszy bić. Biegnie? Nie biegnie. Fuck him. Lol. No ja go uratowałem i myślałem, że za mną biegnie, nie? Jeżeli by po mną biegł, to byśmy uciekli. Jakby coś, to ja teraz widzę, że on uciekł przez hedge'a, bo tam był hedge po drodze. Ale jak widać wtedy tego nie zauważyłem. I tak, on uciekł jak coś. Tyle chciałem dodać jako Wojtek. No i zapraszam do następnego meczu. A, i tutaj jeszcze taki disclaimer do tego meczu, który będziecie teraz widzieć, no bo w tym meczu zagra ze mną Gizi, z którym gramy sobie w Valoranta zwykle co piątek, na którego na moim Twitchu oczywiście, wiadomo, wiadomo, zapraszam, zapraszam. I tyle chciałem dodać. Backwater Swamp. Ta, to jest ta ze statkiem. Oczywiście, gdzie może być killer obok mnie.
Doktor chyba?
Dobra, zajebiście, chodźmy na silnik. Ty jesteś tu ze mną, czy nie? Wszyscy jesteśmy tutaj.
No. A, dobra, widzę już. Dobra, na cztery osoby. Witam serdecznie.
Siemano. Jest taki perk strasznie wkurwiający do tych, do... Tak mi się wydaje, że to jest perk, a nie bug, bo nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że jest taki perk.
Idzie do nas.
No i co? Mam silnik zrobiony, lol.
I skoczyliśmy. No ale za kim będzie gonić? Mam nadzieję, że nie za mną.
Raczej za mną. Może nie. Nie, nie biegnie za mną.
Wrócił się na statek, idź się tutaj.
Do mnie chyba idzie.
Nie do mnie. Chyba nawet mnie nie zauważył, lol.
Ja sobie wlazłem do tego.
Nie zauważył mnie. Znowu mógł mnie zauważyć.
Dobra, przyszedł obok mnie, ja byłem w tym.
Znowu mnie nie zauważył, poszedł gdzie indziej.
Chill. Idę do silnika. No to mamy jeden silniczek, zawsze dobrze. A, mówiłem o perku. Perk był taki fajny, jest taki gówniany, że niektórzy killerzy mogą zrobić tak, że nie słyszysz skill checków. Musisz się cały czas patrzeć.
A, wiem. Dobra, mam go.
No ja też go mam. Jesteśmy obok siebie w ogóle, tak a propos. A, on nie widział, lol.
Uuu, ale dodge.
A bo ty w ogóle jesteś obok mnie, robimy silniki obok siebie.
Oj, przepraszam.
Great skill check. I pyk, good skill check.
Jak dostaniesz, to sam się nie lecz, tylko ja cię wyleczę, bo muszę <laughs> zużyć tego pierdzielonego medkita.
Nie mam jak się uleczyć, więc na spokojnie.
A, no dobra, dobra.
Dobra, goni obsesję.
No i jest obsesją, musi być goniony, no lol.
<clears throat> Nadal nie rozumiem, jak w tej grze działają obsesje, naprawdę.
Dostajesz więcej punktów jako obsesja i jako killer. Są niektóre perki, które sprawiają, że łatwiej ci się zabija innych, jeżeli nie zabijesz obsesji.
A? Interesting.
No, to jest coś w tym stylu.
Ale że się załapał na free ten, naprawdę. Free blood pointsy.
Ale że S?
Tutaj jeszcze chodź.
Że zrobimy wszystkie silniki.
Dlaczego?
Powiem ci, że ten doktor to jakoś tak mu nie idzie.
Jak?
Oho!
O, uuu.
Nie zauważyłem go.
Wykrakałeś. A chciałem powiedzieć, że ja zrobiłem zwykłą 180 i on zmisował, więc... Tu jest piwnica?
Ja nie umiem robić 180.
180 jest prosta, 360 jest trudniejsza. Nie pamiętam już, jak się robi 360.
Znaczy, ale to jest do wyćwiczenia. Ty zrobiłeś ten silnik?
Nie. Nasz silnik jeszcze nie jest kany. Ktoś zabrał mi item z piwnicy. Jestem zły. Zniszczę sobie totem.
Ja jestem głodny. O, słyszę kogoś. O, siema, siema, siema. O, chodź, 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 wyleczę cię. Dawaj. Dobra, dobra.
Gdzie jest ten doktor?
Zużyty medkit PogChamp. Już nie muszę nikogo leczyć.
A, ja biegnę w jego stronę.
Nice.
<laughs>
O, siema.
Siemano. Chcesz doktorka?
Dobra, on jest ślepy. On jest strasznie ślepy.
Ja się schowałem do szafki. Dobra, możesz mnie leczyć w sumie.
Gdzie jesteś?
Na środku. Tutaj, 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 tutaj.
O, widzę cię. Nie ma problemu. Tylko że ja nie mam medkita już. Bo zużyłem.
Dobra.
Ale mam botany knowledge, więc jest git.
Ważne jest to, żebyś mnie uleczył.
Pyk.
<laughs> Na tym mi zależy tylko.
I pyk. Dobra.
Kończmy tam na silnik. Chyba że tutaj jest ten doktor.
Weźmy, pójdźmy do innego, wiesz? Bo przy tym będzie krążył, bo uważa, że ten tylko musimy zrobić.
Dobra, tam.
Gdzie on wisi? Tam. No idzie do nas.
Tam. Serio? Nie widzę go.
No zobacz, idzie do nas. On chyba nie wie, że może nas widzieć, że jak walnie. Tak mi się wydaje. Siemano. A, on biegnie do nas, lol.
No, sobie dalej.
Ten silnik jest mój i ja go nie oddam.
Okej.
<laughs>
Nie ma problemu. Ale że on drugi raz wisi?
W końcu obsesja. Ja idę otworzyć bramę, ty se go ratuj. <laughs> Utrudniłem nam zadanie, patrz.
Nice.
Dawaj, do końca, do końca, lecimy, pa. Cyk, nara. Jakbym był takim chamem i otworzył obydwie bramy? Jakbym zdążył?
No otwieraj, dawaj.
Otwieram jedną na razie.
Nie otworzę drugą.
Kto to otwiera?
Nie wiem. Wyleczysz mnie?
Tak.
Dzięki.
Ten gość jest goniony. Ja mu pomogę.
No brawo. No kurwa.
Nie, dobra. Nie, no miałem skończyć healować.
No. A. Nie no, on i tak by nas walał. Walał? No nieważne. W tym sezonie biłem akurat szóstą rangę. No i w sumie tyle. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej Giziego na odcinkach, no to nie wiem, w komentarzach to napiszcie, bo może to go skusi do sprawdzenia plików DBD. No i co? No i dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!